Dzień dobry Państwu. Sankcja kredytu darmowego. Bardzo modna ostatnio rzecz, powszechna rzecz. Ale czy to jest faktycznie takie łatwe? Otóż to nie jest prawda, że osiemdziesiąt procent umów zawiera błędy. Wedle mojego doświadczenia oszacować to można na poziomie czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Także to nie jest takie pewne, czy taka umowa błędy zawiera, tak? Jeżeli zawiera takie błędy, co możemy zrobić? Przede wszystkim wystosowujemy pismo do banku czy do firmy pożyczkowej o sankcję kredytu darmowego. Mogą to odpi- mogą odpisać, mogą zbagatelizować, wtedy mamy milczącą zgodę i wnosimy im wtedy o nakaz zapłaty. Jeżeli nie odpisują, e, udajemy się do sądu, składamy pozew do sądu. Oczywiście wszystko na zasadzie dokumentów, rozprawy żadnej fizycznej nie ma, ponieważ ich nie będzie. Państwu też nie zalecam być na tej rozprawie, bo tu mówi, mówią tylko fakty, tylko dokumenty, tak? Czyli głównie umowa. I teraz tak. Jeżeli odpiszą nam, że nie, że tu jest wszystko ok, <laughs> bardzo często u moich klientów jest dokładnie odpowiedź taka, że jest wszystko w porządku, sankcja się nie należy. No wiadomo, że bank po dobroci sam nic nie na, nawet jak coś się nam należy. No nie, tak nie ma. Ale w niektórych przypadkach, tak jak u jednego mojego klienta, po czterech latach spłacania spłacił sto dwadzieścia tysięcy, a miał do spłaty jeszcze sześćdziesiąt tysięcy. Okazało się, że faktycznie w tej umowie były błędy. Faktycznie w tej umowie były błędy. Myśmy wystąpili o tą sankcję kredytu, bank napisał dosłownie, że wszystko jest ok. Złożyliśmy wniosek do sądu i po czterech miesiącach sąd przyznał nam rację. W tym momencie to my wystosowaliśmy nakaz zapłaty do banku pod groźbą działania komorniczego. I jakie są to koszta? Bo zawsze pytacie Państwo, jakie są koszta takiego, e, takiej sankcji, tak? Przede wszystkim tak. Analiza dokumentacji. Analiza dokumentacji umowy to jest koszt trzysta pięćdziesiąt złotych. Ja nie ukrywam tych kosztów, bo nad tym trzeba faktycznie się pochylić, poświęcić trzy cztery dni robocze, porównać z przepisami i to przeczytać i doszukać się faktycznie tych błędów, czy kilku błędów, tak? Bo to nie jest tak, że często kończy się na jednym błędzie, przeważnie jest tego więcej. Dalej, wystosowujemy, wystosowujemy pismo do banku. To jest koszt czterysta pięćdziesiąt złotych, tak? I czy przychodzi odpowiedź negatywna, czy w ogóle nie przychodzi odpowiedź, tak zwana milcząca zgoda, to super, czy przychodzi uznanie reklamacji. Jeżeli mamy uznanie reklamacji, no to mamy koniec kosztów, tylko zyskujemy. Jeżeli mamy e, brak odpowiedzi, ponawiamy pismo. Jeżeli brak odpowiedzi, idziemy już z tym do sądu, sąd daje młotek, dziękuję, do widzenia, tutaj nie ma gadki. Pozew. Ile kosztuje taki pozew, jeżeli oni dosłownie odpiszą nam, wszystko jest ok.
To jest stosunkowo prosta sprawa, tak? Albo, albo my rzucamy błędy, jakie tam są, e, sąd to rozpatruje, mówi tak albo nie. Koszt takiego pozwu to jest tysiąc dwieście złotych. Czyli w najgorszym wypadku, brutto, mówimy kwota brutto, w najgorszym wypadku, jeżeli mamy drogę od analizy dokumentów do niestety tej sądowej sprawy, no to mamy koszta trzysta pięćdziesiąt złotych, czterysta pięćdziesiąt złotych i tysiąc dwieście złotych brutto. Tak to wygląda. Czyli koszt jest, to oczywiście to nie jest tak, że koszt jest dany w jednym miesiącu, bo zanim odpowiedzą, zanim zrobią coś, tak, to jest, rozciąga się to w czasie, to nie jest koszt na jeden miesiąc. Także w tym momencie do zyskania, właśnie chodzi też, nawet jeżeli mamy ten błąd, czy analiza, czy opłacalności, bo jeżeli ktoś wziął kredyt na pięć tysięcy złotych, no to co by tam nie było, to się nie opłaca, tak? No to się nie opłaca. Ale jeżeli mówimy o kredytach trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy więcej i ktoś ma na przykład do spłaty jeszcze sześćdziesiąt tysięcy, tak? No to tutaj jest innego. Albo do spłaty ma jeszcze dwadzieścia tysięcy, tak? To w zaokrągleniu inwestujecie dwa tysiące złotych brutto, a w zamian odzyskujecie kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, tak? Sankcja kredytu darmowego. I wtedy kapitał tylko oddajecie bez odsetek. Czyli najczęściej jest tak, jak u niektórych moich klientów, że e, okazuje się, że już kredyt spłacili i jeszcze bank musi im zwracać. Tak? Tak to wygląda. Także czy sankcja kredytu darmowego jest faktycznie, że osiemdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt pięć procent umów ma błędy? Nie. czterdzieści do pięćdziesięciu procent umów ma błędy. Myślę, że to jest taka sensowna i faktyczna, chłodna kalkulacja, tak? Też są, ma to znaczenie, jakie są te błędy. Pamiętajcie, bo też nie zawsze się opłaca. Przy niskich kredytach to się w ogóle nie opłaca, bo jeżeli macie kredyt pięć tysięcy złotych, macie wyłożyć na wszystko dwa tysiące złotych łącznie, a macie już spłacone, to okaże się, że odzyskacie pięć złotych dziesięć albo jeszcze, że wam brakuje. To jest bez sensu, tak? Mówimy o kwotach kredytów powyżej dwudziestu tysięcy złotych. Od dwudziestu tysięcy wzwyż, wtedy jest sens się w ogóle w to bawić, tak? Niektórzy klienci są sprawami sądy załadowane, czekają nawet rok czasu na to, no ale potem przychodzi ta radosna wiadomość, tak, że kredytu już spłacać nie muszą, bo okazało się, że już mają spłacony, bo sąd uznał te błędy, są klauzule abuzywne, a do tego sąd jeszcze musi im dorzucić i bank musi im jeszcze dorzucić kilkanaście tysięcy złotych. Proste, tak? A spłacaliby jeszcze pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt. Także jeżeli macie kredyt w trakcie spłacania, czy jeżeli już spłaciliście kredyt, ale nie minęło dwa lata, to w tym momencie serdecznie zapraszam do mnie. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia.